To może... O! Chyba z tą stronę biegnę... O nie, chyba dobrą.
Więc ja przejdę się tutaj do góry.
To jest tak zimno, ciepło, zimno, ciepło, na takiej zasadzie to chyba działa, wiesz?
Tak powiadasz? Ja wskakuję na most.
Biegam jak szalony, jak głupi między tymi budynkami, po budynkach, i po ścianach, i po wszystkim. Tutaj spada.
Co nie mam pojęcia.
Wybiegłem, kuźwa, przypadkiem.
Czyli może ten pasek działa jak ciepło i zimno, tak?
Tak.
To może... Nie, to nie jest to miejsce.
Gdzie to kuźwa może być?
Udaj się do obszaru objętego sygnałem.
No, w to czerwoną, to coś tam.
Mamy trzysta metrów bager.
Bla, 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 bla.
Aha. Gdzie ten sygnał jest?
Bez sensu.
Bager może to jest... Nie.
Nad nami?
Nie, właściwie to nie jest to miejsce.
Gdzie to może być?
I built, I watched, and then I acted.
Dziennik dźwiękowy, to nie to.
That's how I brought the Vice Kings up to be one of the strongest crews in Steel.
To, to akurat to nie to.
Only problem was my lieutenants didn't have the same patience.
Już baterię znaleźć, a nie jakieś dzienniki.
That bitch Tanya drove a wedge between Tony and Warren.
Jesteś dziennikarz? Znajdź baterię.
Then she convinced Warren to try
Oddalam się.
Ja też kuźwa.
and take me out, only to stab him in the back and take it all for herself.
Byłem tutaj w centrum. Miałem prawie pełny pasek, ale zaczął w pewnym momencie spadać.
I may have lost the Vice Kings, but killing her almost
Zacząłem się wdrapywać na budynek, też zaczęło spadać.
Czekaj.
Musi być chyba gdzieś pod nami.
made it worth the trouble. Good thing the
Wiesz, że to...
Tu się kończy.
player was there to help.
Zobaczymy w tym miejscu. Okej. Zwiększa się pasek.
Hmm. Idzie tutaj. Tu spada, jak biegnę w lewo. Spróbujemy w prawo. O, coraz więcej niby. To jest dużo w tym miejscu.
Wow, podpaliłem się.
Ale spada.
<laughs> Ups.
Spada. Muszę gdzieś tutaj wejść do budynku jakiegoś albo coś.
Ej, całkiem możliwe. Nie, no znowu spada. A co to jest tutaj? Ej, to jest tu Bager.
Tak, tak blisko byłem, kuźwa.
You know you just jinxed us, right?
What, by saying easy enough?
Jesus, you said it again.
oh.
Shaundi, what are you, twelve?
Yeah. Gdzie jest bateria? Kuźwa, coś wybucha co chwilę.
Tu jest za tobą. Tu musimy coś...
Yeah.
Zbieramy baterię!
Jest! Gdzie dalej?
Co ja robię?
Coś coś?
Nie wiem. Nie wiem, czy wyciągnąłem baterię, czy nie.
Dobra, mam iść dalej teraz.
O, ja pierdolę, znowu pięćset metrów.
Chodź, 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 chodź.
Bo w załuku jestem.
To jest pełno jakichś małp w okolicy. trzysta metrów. Ciekawe, czy znowu będzie tak samo.
Though I am detecting fluctuations in the simulation.
No. Znowu to samo, Bager.
What exactly does that mean?
Ja.
The Zin are altering the area in some way. I am unsure how.
Dobra.
Like I said, we've been jinxed.
Ciągle rośnie, rośnie.
Whatever.
We are close now.
Spada.
Spada.
Tu w tym miejscu spada już. Ja idę tu, Bager, ja idę tu w lewo, to iść.
Gdzie to może być? Tutaj, tutaj, znalazłem.
Is that a shield generator?
Told you!
Damn it!
The shield surrounding the power cell must be disabled, in case you could not figure that out yourself.
Shaundi, could you...
Oh no, you created the problem, you can solve it.
Spoko, kuźwa, mnie tutaj wszyscy atakują. Jak mam tu zrobić dwie, trzy rzeczy na raz, kuźwa?
It's just a coincidence. See, there's a generator not even turned on over there.
Głupi, leniwy robocie.
That suggests the Zin are currently adding more security to the remaining cells.
Tak, musimy zmienić chyba umiejętność.
I believe here we only interrupted the process. Shaundi is right.
Wszyscy leżą?
Just admit what you did.
Biorę baterię.
Trzeba coś rozwalić tutaj, o to.
Not gonna happen.
Jej, wyciągam!
I always win my argument.
Czekaj, to jest wyłącz generator. Jest prawie...
O.
Czekaj, uderzyło mnie coś.
Wyłączaj go.
Uderzyło mnie coś.
To ja strzeliłem.
No to ty mnie tak zabiłeś mnie. Znaczy uderzyłeś mnie właściwie.
Wow, a, moje nogi. Co się dzieje?
Teraz jest pusto, mogę zabierać to. Czy psuć. Tutaj latają, Bager. Bager, latają.
No, no widzę. Okej. Okay. Tutaj jeszcze kolejne kule są, ja to rozwalam.
Drugie podejście. Drugie podejście. Szybko, wyłącz generator.
To trzeba włączyć te generatory. Nikogo więcej nie ma.
The shield is down.
Okej. Gdzie jest bateria? Idę po baterię.
<sighs>
Wow, jaki power. A, duża bateria. Gdzieś zniknęła.
O, o. No wsadziłeś się chyba, nie?
All right, let's get that last power cell.
Aha, okej.
So, what are you two gonna do on this date?
Way to change the subject and dodge responsibility for those shield generators.
I znowu mamy kawałek drogi, Bager.
No, I genuinely want to know.
I know a great little pizza place in town.
czterysta metrów. O, bym zjadł pizzę teraz, no.
I love pizza.
Perhaps a movie afterwards as well.
Pizza Hut.
What's playing?
O, do Pizza Hut.
Pride and Prejudice.
Sounds a little serious, but I'll give it a whirl.
Już ostatnio mieliśmy pizzę z Domino Pizza. No, nie była zła.
We are nearing the final power cell.
Tym razem nie była zła.
Thank God. Let's get this thing and go.
No, zgodzę się. I tyle kawałków, co ja zjadłem.
Feeling guilty?
To były cztery pizze
Enjoying yourself?
Oh, yeah.
pepperoni. Wszystkie zjedliśmy. <laughs> Masakra.
No, dosłownie wszystkie.
My to jesteśmy jak odkurzacze pizzy.
To nie w tą stronę, w tą stronę.
Eee... Pamiętasz, jak mieszkaliśmy w innym miejscu,
Ta, tu Bager.
The cell is not far.
ta Domino Pizza nie była taka fajna, ale teraz w innym miejscu byliśmy, była już dużo lepsza.
Looks like Sid was right. They've got another generator up and running.
Wiesz co, pamiętam, że wtedy
What, no rubbing this in?
No,
ten
Really?
we already knew that these would be here.
zlatywała góra, nie? Z ciasta.
I don't see much of a point.
No ale ogólnie to ciasto nie było fajne w tej pizzerii Domino
All right then. Do you mind?
Still not helping shut those down.
Pizza koło nas. A teraz braliśmy z
Sid?
I am with Shaundi on this one.
innej i już było ok, bo tak to zwykle
Do it yourself.
Fuck.
bierzemy z Pizza Hut. Super Supreme, albo Supreme, Meat Feast, o, zajebiste pizze. Kocham pizzę.
Oj, zaraz mi zrobiłeś ten chęci, Bager, jestem głodny już.
Ja też jestem strasznie głodny. Ale kurde, pizza to jest moje życie. Co się dzieje? Eee, zamarzłem. O nie, co to jest? Stay alert, okej. Terminator, spierdalaj.
Kurde, to co... Co filmie to wyrzuca?
To nie ja. To te tutaj Terminatory się pojawiają.
Dobra, włączam generator jakiś.
Trzeba, muszę znowu załadować.
Jeden włączony. Kolejny jeszcze tutaj, jeden został, okej.
Trzeba zmienić może broń. Co tu mamy? Shotguna jeszcze.
Okej, niszczy kolejny.
Niszcz, ja będę cię może osłaniał.
Eee, kuźwa, coś to mnie strzeliło. Enemy ship approaching. Uda mi się włączyć, czy nie? Zanim ktoś we mnie strzeli.
Giń!
Nie da się, kuźwa. Coś mi to atakuje tutaj cały czas.
Co, bo to się obraca, Bager, zniszcz tą wieżyczkę, kurde. Ona teraz strzela do mnie.
No bo ją trzeba od tyłu, ale kuźwa, ona cały czas patrzy się na mnie.
No to... No właśnie mówiłem, żebyś strzelał do mnie, bo się gapi na mnie. Teraz się gapi na mnie.
A się tu patrzyła na mnie.
Is that good?
Toż kuźwa.
Gapi się na mnie?
Okej.
Już rozwalona jest. Dobra, jeszcze jest tutaj na motorze jeden koleś.
Lecił taki w powietrzu, co nie? Dobra, rozwaliłem go. Dobra, otwieramy, otwieramy, otwieramy tutaj coś. Kuźwa, znowu jakiś gnojstwo mnie zaatakowało.
Ten chyba tutaj debil jeden.
Still think I'm just a pretty face?
Dobra, jeszcze raz. Czwarty raz próbuję. Czaisz.
Coraz więcej tutaj, cholera.
Udało się. Jest. U P K A, motherfuckers! No.
I co dalej biegniemy? A, tutaj.
Yeah.
Weź baterię.
It blew up. Okay, now I'm rubbing it in.
Zajebiście. Zabieramy baterię, wkładamy baterię. Zabieramy baterię, wkładamy
But there is one more
Dobra.
baterię.
cell not far from here.
Uciekamy, Bager.
Hold on. You said that was the final one.
If we had obtained it, then it obviously would have been.
Co?
You okay, boss?
I'm not saying another word.
Come on, don't be such a sourpuss.
No.
Czyli to nie było ostatnie.
No, I'm not gonna make this go any worse.
Bo się zepsuła ta.
Have it your way.
Wybuchła albo coś.
Gdzie jesteś daleko? No nie, chyba nie.
E, pięćset metrów. Kuźwa, jedyne co teraz myślę to jest pizza.
Aha.
The second final
Da, ra, ra, ra.
Chyba, za, chyba zaraz zamówimy Bager.
power cell is in this area, and I am reading a large amount of energy output around.
A jak tylko skończymy grać, spoko, spoko.
You guess that means something bad.
Dwie
Given that
Gdzie to
Supreme.
our current predicament is a result of your big
biegniemy?
O.
mouth, I would guess you are correct.
Dobra, w tym kierunku. Chyba widzę, jest.
It is close.
This place is lit up like a V-Dogs concert.
O! Wow!
Sid, why is everything a target?
Because you are cursed.
<laughs> Ja pierdolę. Co tu z tego wszystkiego jest tyle, co?
<laughs> Ja chrzanie.
Give me a challenge.
Ło!
Ja nie wiem, co się dzieje, Bager, teraz w tej grze.
Ja też nie wiem, co się teraz dzieje. Jest masa terminatorów, jakichś takich żółtych punktów świecących się naokoło.
A, to musimy rozwalić. Nie musimy nic wkładać żadnej ręki, tylko rozwalić. Ale przodu, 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 Rejken. Jej.
Tu musimy rękę wsadzić. Włączenie generatora! trzy, dwa, jeden.
Udało ci się?
Jest jeden wyłączony. Dobra, jeszcze zostały chyba dwa.
Dobra. O kuźwa, kolejne to gnojstwo kręcące się.
Wciskamy włącznik.
Yeah! Rozwaliłem. Dobra, widzę kolejne coś.
Where's the battery?
Ło! Ukradnij czołg.
Integrated into the tank, I believe. The properties of the power cell should increase the speed,
Co? Tutaj mają czołg? Wsiądź do czołgu.
Wsiądź do czołgu.
and durability of the vehicle.
Okej. Jesteś?
Fuck right, time for a little armored destruction.
Jestem.
Jak ja? A, to...
However, the increase in power will
Ty prowadzisz, ty prowadzisz.
No tak, tylko że ja się zaklinowałem.
also overload the tank and cause it to explode in a few minutes.
Co miać?
Uh, what?
If you can get to Kinsey's warehouse in time, she can set up a field which will stabilize the energy output.
Prosto!
At least there's a bright side, right?
Jest tu jakieś nitro? <laughs>
So I drive into that field, I don't blow the hell up?
Correct. Good luck. You will need it.
No dzięki.
Shaundi, there is a hookah bar not far from here. Care to join me before I return to the ship?
Well, catch you later, boss.
Pamiętasz, kiedyś mieliśmy problem z
Have fun.
You better hope I don't explode!
zmianą broni, tutaj też chyba tak jest.
Let's go to a hookah bar. Have fun in the
I think it's dead
Tak?
dark, huh?
now.
Wiesz, że...
To co to jest jakieś takie dziwne działo przed nami? A to ty tak...
Ej, wypadłem, wypadłem!
No way to fight a
Okej.
Wiesz co, ja się nie mogę zatrzymać. Bo mam tylko dwie minuty siedemnaście. Dogonisz mnie?
Znaczy ganiam, tylko nie mogę wsiąść.
Mniejsza z tym, że nie możesz wsiąść. Grunt, że ja jadę.
<laughs> Chyba będę biegł za tobą, bo po prostu nie wiem, wypadłem i nie mogę wsiąść teraz.
Ja... Wiesz co, ale to biegnie przede mną i te wszystkie rzeczy, co są przede mną, rozwalaj.
W jaki sposób? W jaki sposób?
Nie wiem, przebiegnę przez nie. Albo... Ej, kuźwa, co ty robisz?
Co?
Uderzyłeś we mnie i mnie przewróciłeś prawie na bok. Pijany jesteś, czy co?
Are you having fun down there?
In between my moments of
<laughs> Z
Ja.
dear God, dear God, don't let this thing blow me up, yes, I am.
zaatakowałem przechodnia.
Don't worry, Sid contacted me and I set up the
Dobra, będę tak cały czas strzelał.
Może,
Promieniem przede mną.
stabilization field.
może, a ty możesz strzelać, nawet beze mnie.
Get the tank back in one piece and you'll be fine.
You seem strangely calm about this whole thing, Kinsey.
No, na szczęście, bo wsiadłeś i mogę strzelać. Teraz się na głupim słupie zablokowałem, cześć?
I expected you to be on my case about how without these your key won't work and I better not screw this up, blah, blah, blah.
Co jest? Czemu? No jedź do tyłu.
Oh, I have that speech all prepared.
To właściwie wezmę.
Ja pierdolę, jakie to jest głupie.
Figured I'd give you a little more time before I started it.
You're so kind.
I know.
Głupi ten czołg jest.
Too much for you?
To nie jest World of Tanks.
Troszkę inaczej wygląda, co nie?
No, jest dużo, dużo gorszy. To, to ja bym, kurde, jechał, nie wiem, jakimś Renault Otsu.
Wow!
Nowe japońskie czołgi.
Ale mnie podpaliłeś,
Gówno.
Kinsey, what's gonna happen to this tank when I get it back to the warehouse?
Bager.
It'll be dismantled and the power cell will be pulled out for use on my team.
Ja co chwilę obrywam od ciebie chyba.
Can't you just find a way to keep it from exploding and let me go on a rampage with this thing?
No bo ja strzelam przed siebie.
Hey, do you want to be able to kill Zinyak or don't you?
Tylko nie biegaj koło mnie, bo ty mnie przewracasz wtedy.
Get revenge for Earth or get a tank? Your choice.
Revenge for Earth.
Może naokoło jakoś biegaj, nie wiem.
Then quit your bitching.
No jak mnie, co chwilę mnie atakujesz, Bager.
No bo przede mną stoją jakieś takie różne pojazdy, które muszę rozwalać, żeby mieć drogę czystą.
Dobra. No ja się staram też, że rozwalę, tylko ty mnie atakujesz co chwilę.
Ja, ale to jest powolne.
Szybko, szybko, Bager, szybko, gdzie jesteś? Daleko?
Okay, speech time.
I'll make it, I swear.
You have to make it. We need those power cells for the key.
Co mnie wywróciło na bok?
Without it, we don't defeat Zinyak.
Na pewno nie ja.
Got it?
I got it.
Szybko.
No, próbuję do niego wsiąść.
Chyba przerypiemy. Trzy, dwa
Co jest?
i rozwalili nas.
Ja pierdolę, jakie to było głupie. Spocznij od punktu kontrolnego. Ja. Kurde no.
Teraz chyba ja prowadzę.
Nie, to ta misja jest głupia, ten czołg jest głupi. On nie potrafi przejechać przez głupi pierdolony słup z, z, albo jakąś lampę.
Ale ładuj misję.
Almost beach dancing.
Where's the battery?
Integrated into the tank, I believe.
Wsiadaj i nie wysiadaj.
No nie wysiadłem, tylko mnie wyrzuciło przy tym.
The properties of the power cell should increase the speed, destruction, and durability of the vehicle.
Tylko czemu to tak wolno jedzie?
Fuck right, time for a little armored destruction.
However, the increase in power will also overload the tank and cause it to explode in a few minutes.
Kurde, nie mogliśmy tego minąć?
Uh, what?
If you can get to Kinzie's warehouse in time, she can set up a field which will stabilize the energy output.
Za dużo tych laserów tu jest wszędzie.
At least there's a bright side, right?
Skupię déjà vu teraz.
So I drive into that field, I don't blow the hell up?
Robię to samo.
Correct.
Bez sensu.
Good luck. You will need it. Shaundi, there is a hookah bar not far from here.
Ty strzelasz rakietami, tak? Mam nadzieję.
No.
Care to join me before I return to the ship?
No ja tak myślę, kurde, jak ja to strzelam nagle tym, nagle tym?
Well, catch you later, boss. Have fun.
You better hope I don't explode!
Jeszcze mam z przodu taki laser.
Let's go to a hookah bar. Have fun in the desert.
A może to ja jestem? A nie, mamy inne działa. Może się teraz uda.
Nic od tyłu nie atakują.
A to było tak blisko, kurde.
On to next.
Najgorsze jest to, że ja się wywróciłem na bok i ten cały czołg leży na plecach.
It's just like my driving.
Czekaj, tu nasza mafia przyjechała.
Nie na plecach, kuźwa, na brzuchu.
Na boku.
<laughs> No na dachu właściwie, pierdolić.
I'm up for more. Pub is in
Don't
Okej, let's go, let's go,
Jej,
worry, it's not like we need
let's go.
rozwaleni.
insurance here.
Czy czołg ma brzuch, plecy? Plecy to jest... O.
Plecy? To jest górna część.
Are you having fun down there?
Właściwie jak, jak to jest?
To będzie
In between my moments of
Nie.
górna część w takim razie.
dear God, dear God, don't let this thing blow me up, yes, I
A brzuch?
Brzuch.
am.
Don't worry, stay
Gdzie czołg ma
Ale to będzie z przodu.
calm after me and I'll set up the
brzuch?
To będzie z przodu.
stabilization field. Get the tank back in one piece and you'll be fine.
Bo penisa ma na czole.
You seem strangely
A penisa do góry, a
Każdy.
calm about this whole thing, Kinzie.
jaja na dole.
I expected you to be on my case about how
No, ale w którym miejscu jaja ma?
No dol, dolna, dolna płyta.
without these the key won't work and I better not screw this up, blah, blah, blah.
Aha, Balls of Steel mówisz.
Oh, I have that speech all prepared. Figured I'd give you a little more time before I started it.
<laughs>
Masakra.
You're so kind.
Chyba nam teraz, teraz lepiej idzie, co nie?
No na razie tak.
Kończamy ich.
Don't worry, it isn't real.
Ua!
Jedź prosto.
Robię, robię to, tylko że on jest jakiś taki dziwny.
Is anyone counting these pills?
Się buja na lewo i prawo. trzysta czterysta metrów. Dobra. Let's go, let's go.
Happens to me all the time. Kinzie, what's gonna happen to this tank when I get it back to the warehouse?
You're almost there, my friend.
It'll be dismantled and the power cell will be pulled out for use on my key.
Damy radę tym razem. A jak nie przewrócisz na bok, to w
Can't you just find a way to keep it from
Mnie przewróciło samo
prawo.
exploding and let me go on a rampage with this thing?
wtedy.
Hey, do you want to be able to kill Zinyak or don't you? Get revenge for Earth or get a tank? Your choice.
Już po was.
Revenge for Earth.
O.
O!
Then quit your bitching.
I wiem dlaczego, wiem dlaczego przewróciło cię, kurde, prędzej.
No to samo.
Czemu?
No, gdzie wjechałeś?
Możesz go odwrócić?
Czekaj, telekineza.
Możesz z nim coś zrobić?
Kurde.
Okay, speech time.
I'll make it, I swear.
You have to
Ja
<laughs> W
make it.
pierdolę.
tym samym momencie spieprzyłeś bager, ja pierdolę.
We need those power cells for the key. Without it, we don't defeat Zinyak. Got it?
O!
Got it. Don't worry, not like we
Szybko, szybko.
Szybko, szybko.
need insurance here.
Kręcę się, kręcę się.
Do przodu, trzy, dwa, jeden.
Jest! Koniec. Ja pierdolę.
Niech to szlak trafi. Bez baterii nie, nie działa.
To była jedna
Ukończono dalej.
No ale jak to możliwe, że ten głupi czołg się dwa razy wywrócił na plecy? Jeszcze wybuchł.
Zrobiłeś wyskok niekontrolowany.
Ty, oczekiwania na ciebie. Dalej. Ło. Kluczyk, klucznik, kuźwa, ja kluczyki czytam.
Klucznik.
Co dalej? Jaka jest misja?
Tadam, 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 tadam.
Przywal rekinowi. Ja myślałem, że przywal rekinowi.
Kuźwa, chciałbyś.
<laughs> Wielki finał. Okej, co dalej? Co dalej? Jesteś?
No, wciskam tab.
Jesteś? Where are you?
Kinsey is...
Okej, mam.
Uploading the final code now.
Biegniemy.
Dobra, chodź.
The key's all ready.
Good.
Biegniemy, biegniemy.
Then inform the crew. Let's do this.
sześćset metrów.
So you know, you'll only be able to take a couple people with you for each task.
Masakra. Dalej, dalej. O, drzwi.
Dalej się nie dało, co nie?
I need the rest back on the ship to help keep the Zin off our backs.
Fine with me.
Okej. Ciekawe, co to będziemy się robić.